Dzień dobry, szanowni państwo. Bardzo miło mi jest Was przywitać. Dzisiaj dwudziestego siódmego listopada, piątek, Black Friday. Wielkie emocje dla, dla całego naszego zespołu magazynu Obiekty i dla wszystkich uczestników, którzy zgodzili się wziąć udział jako prelegenci, jako partnerzy, jako sponsorzy w tym wydarzeniu. No, sytuacja jest bardzo nietypowa. Wiadomo, za oknem paleje, szaleje pandemia. Myślę sobie, że tym bardziej dobrze, że się spotykamy w takich warunkach online'owych, bezpiecznych, w których możemy sobie porozmawiać na nasze ważne branżowe tematy i mimo wszystko nie gasić tej dyskusji branżowej, która w zeszłym roku o tej porze była bardzo gorąca. O tym pragnę Państwu przypomnieć. Zatem serdecznie Państwa witam. Konferencja Obiektów dwa tysiące dwadzieścia, premiera właśnie już dzisiaj się rozpoczyna i uważam ją za otwartą. Nazywam się Krzysztof Kogut, jestem redaktorem naczelnym magazynu Obiekty. Razem ze mną dzisiaj w studiu będzie moc ciekawych prelegentów i osób, osobowości, które przekażą swoją wiedzę, która jest mega kluczowa w tych, w tych czasach właśnie. Jest ze mną również dzisiaj bardzo ważna osoba, która przyczyniła się do powstania raportu branżowego, który powstał przy Polskiej Radzie Facility Management, Wiktoria Bożek. Wiktoria dzisiaj jest z nami w roli no, osoby, która będzie moderowała troszeczkę dyskusję razem z Państwem. Wiemy, że dzisiaj po drugiej stronie jest już zalogowanych około stu użytkowników. W sumie na liście mamy prawie czterysta osób zapisanych, więc mam nadzieję, że w trakcie wszystkich czterech godzin nadawania, no te osoby będą się chciały wdzwonić i w jakiś sposób wziąć udział w naszej dyskusji. Serdeczna prośba, Wiki, powiedz parę słów, co będziesz dzisiaj robiła i w jaki sposób będziemy mogli z Tobą porozmawiać.
Serdecznie Państwa witam. Krzysztof, bardzo dziękuję za zaproszenie w ogóle do tej inicjatywy konferencyjnej w tej formie. Zapraszam serdecznie, tak jak pisałam na czacie, do zadawania pytań, do udzielania się, dlatego że konferencja jest żywym organizmem. My zakładamy, że tą konferencję tworzymy tak naprawdę razem z Państwem i bez Państwa udziału, pytań, wnikliwości ta konferencja nie będzie miała takiej wartości. Także będę do Państwa dyspozycji, będę czytała pytania, zadawała je prelegentom, jeśli będą to pytania merytoryczne dotyczące tematyki prelekcji, wykładów. Także mamy tutaj ekspertów po to, żeby odpowiadali na nasze pytania. Jeśli chodzi o tematykę rynku pracy, serdecznie zapraszam, będę osobiście mogła tutaj się zaangażować w właśnie odpowiedzi na te pytania. Natomiast chcę zaznaczyć, że No, postaramy się jakby zadbać o każdego i właściwie na wszystkie pytania odpowiedzieć, także na łamach magazynu Obiekty. Także zapraszamy do udziału i, i do usłyszenia i do zobaczenia jeszcze.
No, szanowni Państwo, jesteśmy we dwójkę z Wiki na czacie, jesteśmy obecni i dostępni, także jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie na czacie. Jeśli macie problem z zarejestrowaniem się, a być może oglądacie ten stream na YouTubie lub Facebooku, piszcie do naszych, do naszych redakcyjnych kolegów Sebastiana Pierzgalskiego bądź Bartka Jęchorka, którzy są po drugiej stronie, mogą Wam podesłać zawsze link. Możecie się zarejestrować na platformie Hopin i wziąć udział w dyskusjach branżowych, w rozmowach, poznać trochę ludzi, zobaczyć, zobaczyć naszych prelegentów, poznać ich troszeczkę bliżej, a także wziąć udział w, w wirtualnych targach. Ja tytułem wstępu chciałem jeszcze powiedzieć bardzo o raporcie, który właśnie ukazał się dosłownie dwa tygodnie temu. Praca w branży obsługi obiektów to raport, który powstawał dosyć długo, bo rzeczywiście od momentu powstania Polskiej Rady Facility Management planowaliśmy stworzyć taki, takie opracowanie, które będzie mówiło o skali i o wagi zagadnienia, jaką, jakim, jakim jest Facility Management. Ten raport powstawał prawie trzy lata, wzięło w nim udział bardzo wiele rozmów musieliśmy przejść, żeby rzeczywiście uspójnić pewną narrację branżową i narrację biznesową, która na tych stronach się dzieje. Jest to raport, który powstał w partnerstwie z Hays i z Pracuj kropka p l. Zmierzyliśmy w, za pomocą metodyk tychże firm, ale także za pomocą naszego podejścia to, jaka duża branża, jak, o jakiej wielkiej skali zagadnienia, jeżeli chodzi o zatrudnienie, mówimy w tym przypadku. Zatem bardzo ważna informacja, sześćset trzydzieści tysięcy osób w naszym kraju pracuje w branży obsługi obiektów, wykonuje tą funkcję facility management wewnątrz organizacji. A, i to jest bardzo ważna informacja, dlatego że rzeczywiście w kolejnym roku będziemy chcieli rozwijać narrację na temat tego, co branża robi, jakie są jej umiejętności, jak może wspomagać biznes każdej organizacji, która wykorzystuje obiekty w swojej działalności. Raport ma prawie sześćdziesiąt osiem stron, to dosyć dużo i myślę sobie, że wszyscy z Was, którzy chcą sobie uporządkować wiedzę, rzeczywiście do tego raportu mogą, mogą się odnieść. On jest do pobrania na stronie internetowej Polskiej Rady Facility Management, a teraz w tym momencie, jeśli przeskoczycie sobie na stoisko Polskiej Rady Facility Management, tam dokładnie znajdziecie link, gdzie możecie pobrać całe opracowanie. Myślę, że to dobry pomysł, każdy z Was powinien się w takie vademecum wiedzy wyposażyć. Ja tylko króciutko chciałem dosłownie zaprezentować kilka stron z tego raportu, żebyście mogli sobie wyobrazić, jak to, jak to wygląda. Udział w, w, w Radzie mają najwięksi gracze z rynku F M w Polsce. To też chciałem podkreślić, rzeczywiście to jest raport tworzony zarówno przez stronę zamawiającą, jak i dostawców i to jest ta różnica, która tym różnimy się, jeżeli chodzi o raport od innych raportów rynkowych, że rzeczywiście staramy się scalić te dwie te dwie grupy, żeby wygenerować fajną, fajną wartość dla Was wszystkich. Krótko rzecz biorąc, krótko rzecz biorąc, co jest w tym raporcie? Wyjaśniamy, czym jest Facility Management, tłumaczymy jego definicję, mówimy o tym, mówimy o tym, w jaki sposób należy ją zinterpretować, w jaki sposób należy ją rozumieć, jak warto ją pozycjonować wewnątrz swojej organizacji i również na zewnątrz. Także myślę sobie, że, że za pomocą tych kilku stron, które dosyć mocno obrazują te skomplikowane relacje, będziecie sobie Państwo w stanie wyobrazić, w jaki sposób ten F M chcemy pozycjonować w kolejnym roku i w jaki sposób o nim mówić, bo to jest ważne, żebyśmy tą narrację naszą branżową mocno uspójnili. Wy jesteście reprezentantem F M-u, my jesteśmy reprezentantem, reprezentantem F M-u jako silne media, jako media, które będą o tym mówiły, jako stowarzyszenie, które zrzesza profesjonalistów i które ma dostarczać wiedzę na wielu, wielu płaszczyznach. Zatem dużo, dużo zadań rzeczywiście przed nami. Szanowni Państwo, informacje podstawowe o, o tym, czym jest F M, znajdziecie tutaj komentarze ekspertów, którzy włączyli się tutaj w narrację, dorzucili troszeczkę swojej wiedzy ze swojej perspektywy, ze swojej wiedzy. Tłumaczymy, czym jest obsługa obiektów, tłumaczymy, czym jest facility management, opieramy się na normach, o których dzisiaj zresztą będziemy mówili dosyć dużo. Rzeczywiście Ian van der Poel zabierze głos, opowie troszeczkę o tym obszarze norm I S O. Będziemy mieli również ekspertów w panelach dyskusyjnych, którzy opowiedzą troszeczkę na temat, na temat tego, w jaki sposób sobie branża radziła w tym czasie. Będziemy mówili o workplace, będziemy mówili o technologiach, także dużo, dużo tematów dzisiaj nas czeka. Ja zachęcam do tego, żebyście, szanowni Państwo, z tego dokumentu korzystali, żebyście tą wiedzę czerpali. Jeśli macie jakieś pomysły, czy chce, chcielibyście rozszerzyć na przykład nasze przyszłe opracowania, dołączajcie do rady. Po to jesteśmy, żeby dyskutować z Wami, po to jesteśmy, żeby, żeby tak naprawdę doskonalić ten język branżowy i żebyśmy wszyscy mogli razem rosnąć równo. O to w tym wszystkim chodzi. Tutaj jeszcze jedno ważne słowo ode mnie i wielkie podziękowanie dla tych wszystkich osób, a zwłaszcza dla Zbyszka Mazurka, który, który rzeczywiście sporo godzin spędził ze mną osobiście, żebyśmy mogli uspójnić ten język na temat, na temat funkcjonowania F M-u, na temat tego, jak go należy postrzegać, na temat tego, jak go należy pozycjonować. To rzeczywiście jest duża, wielka praca, którą wykonaliśmy razem w zeszłych latach, ale już niedługo będą się na pewno ukazywały kolejne raporty, także wiedzy będzie całkiem sporo. A jeśli tylko chcecie się włączyć w nasze prace, to zapraszam. A tymczasem, szanowni Państwo, będziemy ruszali z pierwszą prelekcją. Bardzo ważne jest to, żebyśmy porozmawiali o tym, w jaki sposób będzie wyglądała praca w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w jaki sposób będą funkcjonowały działy F M, w jaki sposób pracownicy podchodzą do miejsca pracy, ale też w jaki sposób pracodawcy będą chcieli, żeby ich pracownicy wykonywali swoje główne zadania w siedzibach bądź nie. O tym opowie wiceprezes Polskiej Rady Facility Management, Nina Jasiewicz, która jest dzisiaj tutaj w studio z nami. Za chwilkę znajdzie się ona na scenie i parę słów na temat tego nowego modelu miejsca pracy, czy tego doświadczenia pracownika będzie, będzie wygłaszała. Także już za chwilkę Nina będzie z wami tutaj na scenie, zaprezentuje swoją prezentację.
Widzimy się za chwilkę.